To jest Quebonafide i Tłusty, Elektryka, Blend Tape.
Quebo na co? A dlaczego? Feel the power!
W miejscu, w którym znikam na noc. Statystyka to wrogi antonim, bo zakładając coś w nim najczęściej kończysz goły. Byle rozbić stoły jak pierdolony Jaruzelski. Nie mogę się odsłonić podczas gierki jak Jakub Kosecki. Śladów depresji nie znajdziesz po geodezji. Odkuwam się, dopóki sztos jest ciepły, los jest ślepy, ale uśmiecha się do mnie jak Ray Charles. Tu ludzkie oczy mówią tylko jedno:
Gdzie hajs?
Dopóki trzymam w garści kości, tyle lat uczę te rączki niezdarności.
M T V Cribs.
Moje życie to poker, okartowany spektakl.
Siema.
Co jest kotek? Myślałeś, że życie to czat, ruletka? To emocje, flota i szukanie asów morda. Życie to wojna talią tarota. Przetasuj, rozdaj.
Przetasuj, rozdaj. Ha. Przetasuj, rozdaj.
I'm loving you tonight. Wait, no. I'm fucking you, girl. You must be used to spending, putting in that time. Touching, loving, fucking, can't make up my mind.
O, B do G,
I'm loving you.
Siema widzowie. Jest sobota. Godzina, a ja wiem, przed osiemnastą. Jesteśmy w Łebie. Naprawdę przepiękne widoki. Mega zajebista pogoda mi się trafiła. Naprawdę jest petarda. Uuu. Też sobie obczaję miejscówkę, gdzie sobie posiedzę i się będę delektował.
Będę wszędzie w tym roku jak trzy lata temu tu cześć. Co ty chłopie możesz wiedzieć tu o byciu bucem? Wszystko co mam w ręku to obrócę. Ziomek dej mi żetony, ziomek dej mi kapuchę. O, gruz pod karton, to nie asyst rękawa, to Warszawa. Polo dres kontra korpo krawat. Jestem tam gdzie jest hajs i zabawa. B do G, wszystkich farciarzy tu pozdrawiam. Słychać brawa, no to pewnie dla mnie. Ty wydajesz grube siano przy tej wiejskiej sarnie. Ona kocha te wycieczki na mazo. Chłopakowi znowu wciska farmazon. Pokerowa japa, póki woda tu nie zmyje makijażu. Nie pamiętam jak było ani razu. Nie pamiętam jej twarzy, nie pamiętam głosu. Choć dla ciebie pewnie to ekstazy.
I'm loving you tonight. I'm fucking you, girl. You must be used to spending, putting in that time. Touching, loving, fucking, can't make up my mind.
Nigga, you know that I love it. I'm loving you. And I really wanna touch you. I'm fucking you tonight.
What you mean, wait, no? Like, what? You better act like you know, nigga. It's Nicki Minaj.
Zawsze lubiłem dogonić, dlatego dystans zwiększałem sam z siebie, pierdolę stracone szanse. Mój portfel zawsze miał za dobry metabolizm, to chyba naj...
On pewnie sobie myśli to samo. Chodź, chodź. Tam jest gość. Proszę. <laughs> Chodź. Wyciągnij na czas challenge. Nominuję wszystkich, którzy oglądają, do powtórzenia wyników. Pozdro. Siema. Dzisiaj jesteśmy przed siłownią i wczoraj, jak dojechałem do domu, po prostu prawdopodobnie tłumik mi się w jednym miejscu odczepił. Oto mój łup.
Kino Al Pacino bardziej. Carlito Brigante niż Scarface. Więc zamiast iść po bandzie, zostawiam ten bajzel. Mimo że od tej rudej lepszą suką była Pfeiffer. Peugeot wiezie gandzie. Na prabuty straight from Gdańsk. Nie chciałem młodych wjebać w twarde. Mimo że pięć razy więcej mogłem zarobić na amfi. Z diabłem sobie tańczę. Pod nami śliski parkiet. Wybieram mic, nie klamkę. Przeszłość dusi mnie za gardziel, wygram, jak odnajdę prawdę. Żaden ze mnie gangster. Choć lirycznie sieje strach od zawsze. To wszystko było spadkiem. Z ringu zejść niepokonanym, łapię szansę, znikam z fartem. Z diabłem sobie tańczę. Z diabłem sobie tańczę. Pod nami śliski parkiet. Pod nami śliski parkiet. Wybieram mic, nie klamkę. Wybieram mic, nie klamkę. Przeszłość dusi mnie za gardziel, wygram, jak odnajdę prawdę. Z diabłem sobie tańczę. Z diabłem sobie tańczę. Pod nami śliski parkiet. Pod nami śliski parkiet. Wybieram mic, nie klamkę. Wybieram mic, nie klamkę. Przeszłość dusi mnie za gardziel, wygram, jak odnajdę prawdę. Uczę się legalnie. Na początku krucho z hajsem. Dzielę jedną zupkę chińską w środę na dwie. Żeby mieć co zjeść też tłusty czwartek. Ujebany w farbie.
Ulubione dresy Adidasa z potrójnym paskiem. Na klatce marker. Wiem nieładnie, na wyjazdach Kenny z ziomalami kradnę. Na dżemach było fajnie, jeszcze fajnie na jardzie. Minionki pomarańcze. Stój, bo strzelam, znasz tekst. Nie to deluxe, dwa co sprawcę. Świeży rym na czystej kartce. Sample na akajce. Gęsty dym, ja znowu z blantem. Jedna miłość, hip-hop, powtarzam jak mantrę. Z diabłem sobie tańczę. Z diabłem sobie tańczę. Pod nami śliski parkiet. Pod nami śliski parkiet. Wybieram mic, nie klamkę. Wybieram mic, nie klamkę. Przyszłość dusi mnie za gardziel, wygram jak odnajdę prawdę. Z diabłem sobie tańczę. Z diabłem sobie tańczę. Pod nami śliski parkiet. Pod nami śliski parkiet. Wybieram mic, nie klamkę. Wybieram mic, nie klamkę. Przeszłość dusi mnie za gardziel, wygram jak odnajdę prawdę. Z daszkiem na tył kaszkiet. Na Jamajce Dankfest. U babci na farmie, w szczerym polu basket. Biali nie potrafią skakać, każdy latać chce jak Majka. Sporty ekstremalne, zamiast lekcji wolę rampę. Znów z poręczy spadłem. Mamy tą skejtowską jazdę, jak Kica Harold Hunter. Zabieram ją na randkę. Do lasu autem. Wgniecenia na masce. Ona robi takie cuda, że chyba dzisiaj nie zasnę. Nie chcę zdany być na łaskę. Jak Katmandu na taśmę. Patenty mam własne, gramy o najwyższą stawkę. Znasz mnie, jak się uprę, to rozdupcę kiedyś hitem z Bruno Marsem.
Siema. W dzisiejszym odcinku wszyscy dowiecie się, czy branie cebuli w goglach skutkuje rakiem płaci. Jedziemy z tematem. Generalnie co? Test zaliczony, oczy nie łzawią. Polecam serdecznie ten patent, ale nie ściągajcie okularów świeżo po krojeniu, bo jak ściągniecie, to mój nie Polecam.
Ojeju. Ojeju.
Dzień dobry wszystkim. Mam do przekazania bardzo istotną informację. Po pierwsze, mam zapchany nos, a po drugie, wyspałem się dzisiaj. <clears throat> I po jaką cholerę, jak człowiek jest wyspany, my się kładziemy dalej. Ja od jakichś dwóch ponad lat mam coś takiego właśnie. Kiedyś wstawałem na hejnał, jak miałem budzik na baczność, kurwa, a teraz? Masakra.
Kolega znalazł klucz, by się wyrwać z Matrixa.
Siema.